Nie interesuje mnie to, czym się zajmujesz. Chcę wiedzieć, za czym tęsknisz i czy odważysz się marzyć o spełnieniu tęsknoty swojego serca. Nie interesuje mnie, ile masz lat. Chcę wiedzieć, czy zaryzykujesz wygląd głupca dla miłości, dla swojego marzenia, dla przygody bycia żywą. Nie interesuje mnie, jakie planety układają się w twoim horoskopie. Chcę wiedzieć, czy dotknęłaś centrum własnego smutku, czy zostałaś otwarta przez zdrady życia lub czy zamknęłaś się ze strachu przed dalszym bólem. Chcę wiedzieć, czy potrafisz siedzieć z bólem, moim lub własnym, nie ruszając się, by go ukryć, zniknąć lub naprawić. Chcę wiedzieć, czy możesz być z radością moją czy własną. Czy potrafisz tańczyć z dzikością i pozwolić, by ekstaza wypełniła cię po czubki palców rąk i nóg. Nie interesuje mnie, czy historia, którą mi opowiadasz, jest prawdziwa. Chcę wiedzieć, czy możesz zawieść kogoś innego, aby być wierną sobie. Czy potrafisz znieść oskarżenie o zdradę i nie zdradzić własnej duszy? Czy możesz być niewierna, a zatem godna zaufania? Chcę wiedzieć, czy możesz zobaczyć piękno, nawet jeśli nie jest ładnie na co dzień. I czy możesz czerpać własne życie z obecności tego piękna. Chcę wiedzieć, czy potrafisz żyć z porażką, twoją i moją, i nadal stać nad brzegiem jeziora i krzyczeć do pełni księżyca: tak! Nie interesuje mnie, gdzie mieszkasz i ile masz pieniędzy. Chcę wiedzieć, czy potrafisz wstać po nocy żalu i rozpaczy, zmęczona i posiniaczona do szpiku kości i zrobić to, co trzeba zrobić, aby nakarmić dzieci. Nie interesuje mnie, kogo znasz, ani jak się tu znalazłaś. Chcę wiedzieć, czy staniesz ze mną w środku ognia i nie cofniesz się. Nie interesuje mnie, gdzie, co lub u kogo studiowałaś. Chcę wiedzieć, co podtrzymuje cię od środka, kiedy wszystko inne odpada. Chcę wiedzieć, czy możesz być sama ze sobą i czy naprawdę lubisz towarzystwo, które trzymasz w pustych chwilach.
Tekst Raya Martin. Pytanie dla ciebie. Co dla ciebie jest ważne w relacji z drugim człowiekiem? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.